Nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich nazwiskiem mojego świętej pamięci brata. Niszczyliście go, zamordowaliście. Jesteście kanaliami.
Nie podpiszę ustawy o Sądzie Najwyższym, nawet jeżeli takowa zostanie uchwalona w polskim parlamencie, jeżeli wcześniej ta ustawa złożona dzisiaj przeze mnie jako prezydencki projekt nie trafi na moje biurko uchwalona przez polski parlament.
Jak można taki potencjał spieprzyć tak, żeby mieć ludzi na ulicach? Przecież ci ludzie powinni fetować na cześć PiSu, że zmieniają prawo, a dzisiaj mają przeciwko sobie ludzi. Jakim, jak trzeba być lekkomyślnym i krótkowzrocznym, żeby przy takim potencjale tak to spieprzyć? Ja nie rozumiem.
Zgadzam się z posłem Liroyem, też tego nie rozumiem. Nie rozumiem poczynań PiSu z ostatnich, no w sumie już prawie dwóch tygodni, ale nie rozumiem też, dlaczego się z tego wszystkiego śmieję, bo szczerze powiedziawszy sytuacja jest tragiczna. W komentarzu pod filmikiem znajdziecie interaktywny spis treści, za pomocą którego możecie nawigować do wybranej części filmiku. Przez najbliższe kilka minut będę zarysowywał kontekst, wyjaśniał, o co właściwie w tych wszystkich protestach chodzi, dlaczego te ustawy są kontrowersyjne. Jeżeli jesteście zainteresowani tylko moją opinią w tej sprawie, no to jak najbardziej przeskoczcie do tej części. Ok, no to pro forma najpierw zarysujmy kontekst sytuacji. dwunastego lipca późnym wieczorem, bez wcześniejszego ostrzeżenia, pojawił się w Sejmie projekt poselski o Sądzie Najwyższym autorstwa PiS. Projekt ten szybko wywołał duże kontrowersje, gdyż zakładał przejście wszystkich sędziów Sądu Najwyższego w stan spoczynku, za wyjątkiem tych, których wskazałby pan minister. Zatem jest to stary mechanizm, który już starożytni Rzymianie nazywali widzi mi się jak est. Dodatkowo projekt zakładał, że jeżeli sędzia osiągnie sześćdziesiąt pięć lat, a w przypadku chyba pani sędzi sześćdziesiąt lat, no to te osoby przechodzą na emeryturę czy w stan spoczynku. Natomiast jeżeli pan minister zadecyduje inaczej, to może zezwolić tym osobom na jeszcze kilka lat dalszego sędziowania. Ponownie, jakie są kryteria? Widzi mi się jak jest. Ustawa ta także wprowadzała nową instytucję odpowiedzialną za postępowania dyscyplinarne w Sądzie Najwyższym. I czytałem wiele opinii prawników, bardzo krytycznych wobec pakietu reform proponowanych przez PiS, którzy jednak wskazywali, że idea tej Izby Dyscyplinarnej sama w sobie nie jest najgorszym pomysłem i rzeczywiście jest w tym potencjalna wartość. Natomiast w kontekście właśnie wszystkich proponowanych zmian, no jak i retoryki, która towarzyszyła tym zmianom, trudno nie oprzeć się wrażeniu, że cała ta dyscyplinarka miałaby bardziej znaczenie polityczne niż merytoryczne. Bowiem ustawa o Sądzie Najwyższym była tylko częścią szerszego pakietu yy, wprowadzonego przez PiS. Mamy również przegłosowanie stworzenie nowej Krajowej Rady Sądownictwa oraz zmianę ustroju sądów. Zmiana ustrojowa sądów odstępuje od modelu powoływania prezesów sądów apelacyjnych i okręgowych przez ministra sprawiedliwości po uzyskaniu opinii zgromadzeń ogólnych sądów. Odstępuje także od powoływania prezesa sądu rejonowego przez prezesa sądu apelacyjnego z zasiągnięciem opinii o kandydacie na rzecz całkowitego wyboru przez ministra sprawiedliwości. A, i przez sześć miesięcy od dnia wejścia ustawy w życie minister sprawiedliwości może odwołać prezesów i wiceprezesów sądów bez zachowania wymogów określonych w przepisach. Czyli ponownie mechanizm zwany widzimisię. A na czym polegała, przynajmniej w pierwszej formie reforma o Krajowej Radzie Sądownictwa? No, zakładała wygaszenie kadencji wszystkich członków Krajowej Rady Sądownictwa, co prawnicy wskazywali jest niekonstytucyjne, gdyż kadencja sędziów w Krajowej Radzie Sądownictwa jest ustalona według konstytucji, więc wiele osób wskazywało, że mamy tu próbę reformy konstytucji za pomocą zwykłej ustawy bez, bez potrzebnej większości konstytucyjnej. A efekt byłby tego taki, że Sejm by ustawił skład, całkowi-, cały skład nowej Krajowej Rady Sądownictwa, a tak się składa, że większość w Sejmie ma PiS, więc PiS wybrałby wszystkich sędziów. Czyli widzicie, że ten pakiet ustaw, nie tylko ustawa o Sądzie Najwyższym, od której właściwie całe protesty się zaczęły, ale w ogóle i ustawa o K R S-ie i o ustroju sądów, jako całość dają niesamowitą władzę i wpływy polityczne i narzędzia nacisku na cały aparat sądownictwa. Teraz pozwolę sobie zacytować posła Liroya.
Ciekawa rzecz, bo jak spojrzymy na to w szerokiej perspektywie, za zmianą w sądownictwie tak naprawdę jest osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent Polaków. Jak można taki potencjał spieprzyć tak, żeby mieć ludzi na ulicach? Przecież ci ludzie powinni fetować na część PiSu, że zmieniają prawo, a dzisiaj mają przeciwko sobie ludzi. Jakim jak trzeba być lekkomyślnym i krótkowzrocznym, żeby przy takim potencjale tak to spieprzyć? Ja nie rozumiem. Niby wytrawna partia, wszyscy mówią, że się znają na polityce. Ja jestem tu świeży, jak patrzę na to z boku, to mi się śmiać, to jest to pełna amatorka. Jak można mieć dziewięćdziesiąt procent ludzi przed sobą, którzy są za i nagle mieć tłumy na ulicach, którzy są przeciwko tobie? No to trzeba być naprawdę, to jest mistrzowie tak naprawdę wtopy, no po prostu.
No, mój przedmówca ma rację, całkowicie się z nim zgadzam, bo w ostatnich dwóch tygodniach, przy okazji tego całego kryzysu, naczytałem się opinii prawników i komentatorów politycznych, w sumie wszystkich gazet od lewa przez liberałów po prawo. I najlepsze jest to, że wszyscy w sumie zgadzają się, że polskie sądownictwo idealne nie jest i reformy są potrzebne. Wśród zarzutów wobec polskiego sądownictwa najczęściej czytałem o przewlekłości postępowań, o zbytnej biurokratyzacji, o zbyt wysokich kosztach, o zamkniętym korporacjonizmie sędziowskim, o braku odpowiednich może właśnie postępowań dyscyplinarnych w przypadku pojedynczych sędziów, którzy dopuścili się pewnych przewinień, czy, czy złamali reguły, czy zasady etyki, czy nawet prawo. Okej, to są wszystko przypadki, o których możemy rzeczywiście i powinniśmy poważnie dyskutować. Problem jednak polega na tym, że to, co nam zaproponował PiS, nie rozwiązuje żadnego z tych problemów. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiemy, w jaki sposób ma pomóc, poza tym, że jest to absolutna wymiana kadr, wymiana personalna, polityczna, która nie ma nic wspólnego z merytoryką. Co więcej, jeżeli popieracie PiS, to musicie sobie zdać sprawę, że te mechanizmy, które teraz PiS próbuje wprowadzić i uczynić prawem, to będą te same mechanizmy, które kiedyś w przyszłości, prędzej czy później, inna partia, która zastąpi PiS u władzy, partia, którą mam wrażenie nie będziecie darzyć sympatią, będzie mogła używać tych samych mechanizmów do kontrolowania polskiego wymiaru sądownictwa. I to też jest istotny element. W Polsce kultura państwowości jest nie tyle młoda czy niedojrzała, co jest po prostu nieistniejąca. Dotychczas w Polsce mieliśmy kulturę mniej bądź bardziej stonowanego upartyjnienia czy zagrabiania politycznego. I niestety, wbrew wielu nadziejom, jakie różne środowiska pokładały w PiSie, PiS zamiast tworzyć rzeczywiście nowoczesne, profesjonalne państwo, silne instytucje, odwołuje się właśnie do tej najgorszej kultury polskiego parlamentaryzmu, mianowicie upolityczniania wszystkiego, jak się da. I szczerze powiedziawszy, w świetle tego, co PiS robi, nie tylko z sądami, ale w ogóle patrząc na ostatnie dwa lata ich rządów, to wychodzą na absolutnych, niekwestionowalnych, niepokonanych Himalaistów hipokryzji. Bo niestety nie może być tak, że kiedy PiS był w opozycji, zwłaszcza kiedy prowadził kampanie wyborcze, to upartyjnianie i układy w wykonaniu Platformy były złe, ale kiedy PiS je robi, to to jest dobre. To tak nie działa. Okej, ale to były propozycje reform już ponad, ponad tydzień temu. W międzyczasie na scenie pojawił się prezydent Andrzej Duda.
Chcę powiedzieć jedno. Zgłosiłem dzisiaj do marszałka Sejmu, korzystając z prezydenckiej prerogatywy, jaką jest inicjatywa ustawodawcza, ustawę zmieniającą ustawę o Krajowej Radzie Sądownictwa, bardzo krótką, składającą się z dwóch przepisów, gdzie jest jasno i wyraźnie powiedziane, że członków nowej Krajowej, Krajowej Rady Sądownictwa Sejm będzie wybierał większością trzech piątych głosów. Powtarzam jeszcze raz, była już taka propozycja. Trzy piąte jest, będzie wymagane do tego, aby kandydat, sędzia, podkreślam sędzia, został wybrany na członka Krajowej Rady Sądownictwa. Szanowni Państwo, ten projekt ma zapobiec w efekcie po jego uchwaleniu jednemu: twierdzeniom o tym, że Krajowa Rada Sądownictwa jest upartyjniona tylko poprzez jedno ugrupowanie, że w związku z tym działa pod dyktatem politycznym, Nie może być takiego wrażenia w polskim społeczeństwie. Nie może być takiego odbioru. Nie może być możliwości używania takiego argumentu. Nigdy jeszcze nie było takiej sytuacji, żeby jedno ugrupowanie w polskim parlamencie, w polskim Sejmie miało samodzielnie trzy piąte i przyznam szczerze, że na razie nie sądzę, żeby taka sytuacja się zdarzyła. W związku z powyższym wydaje się, że ta większość jest wystarczająca, aby zapewnić, że nie tylko jedno ugrupowanie, nie tylko jeden obóz polityczny będzie decydował o składzie Krajowej Rady Sądownictwa. I proszę Państwa, chcę powiedzieć jeszcze jedno. Wszystkim liderom politycznym przede wszystkim, szanownym Państwu posłom i moim rodakom. Otóż nie podpiszę ustawy o Sądzie Najwyższym, nawet jeżeli takowa zostanie uchwalona w polskim parlamencie, jeżeli wcześniej ta ustawa złożona dzisiaj przeze mnie jako prezydencki projekt nie trafi na moje biurko uchwalona przez polski parlament i nie stanie się częścią polskiego w efekcie systemu prawnego po złożeniu przeze mnie podpisu. Powtarzam jeszcze raz. Nie podpiszę tej ustawy o Sądzie Najwyższym, nad którą w tej chwili pracuję w Sejmie, dopóki moja, ta maleńka ustawa, którą, której projekt dzisiaj złożyłem w Sejmie, nie zostanie uchwalona i nie znajdzie się na moim biurku. Dziękuję bardzo.
I nie jest to, szczerze powiedziawszy, w teorii głupie rozwiązanie, szczerze powiedziawszy, darzę je wysoką sympatią. Proponowano już wcześniej podobne rozwiązanie przy kryzysie związanym z Trybunałem Konstytucyjnym, wówczas między innymi Paweł Kukiz, wydaje mi się również Jarosław Gowin, część środowiska Komitetu Obrony Demokracji sugerowała, że moglibyśmy mieć większość kwalifikowaną dwóch trzecich bodajże przy powoływaniu czy uchwalaniu sędziów Trybunału Konstytucyjnego. I nie dam sobie ręki uciąć, ale wydaje mi się, że było to też wśród rekomendacji Komisji Weneckiej. Taka propozycja większości kwalifikowanej, czy to trzech piątych, czy dwóch trzecich, to jest tam inna dyskusja, ma pewną dużą cnotę. Mianowicie wymusza ponadpartyjne porozumienie, wymusza kompromis, wymusza dialog. A co ważniejsze i może takie mniej filozoficzne, uniemożliwi to jakiejkolwiek partii, która jest aktualnie przy władzy, upartyjniać instytucje państwowe. Dodatkowo wprowadzono też inne kosmetyczne zmiany, jak to, że to Krajowa Rada Sądownictwa, a nie minister sprawiedliwości będzie decydować, którzy sędziowie Sądu Najwyższego nie przejdą automatycznie w stan spoczynku. I to ta rada, a nie minister, wyda zgodę na pracę sędziego po przekroczeniu wieku emerytalnego. Do tego prezydent, nie minister sprawiedliwości, będzie ustalał regulamin Sądu Najwyższego i to prezydent, nie minister sprawiedliwości wybierze, którzy sędziowie Sądu Najwyższego będą mogli pozostać w służbie po uchwaleniu ustawy. Problem polega jednak na tym, że wciąż, mimo tych pewnych kosmetycznych zmian, ustawa, nowa ustawa o Krajowej Radzie Sądownictwa wygasza kadencję obecnej Rady. Kadencja, która jest uchwalana czy regulowana przez konstytucję, więc budzi to słuszne wątpliwości o konstytucyjność zapisów. W czasie nagrywania tego odcinka nawet przeczytałem, że Departament Stanu Stanów Zjednoczonych na Twitterze wezwał Polskę do przestrzegania konstytucji.
I dodatkowo prezydent najwyraźniej uznał, że woli walczyć trochę o własne wpływy, bo zabrał wspomniane prawo widzimisię od ministra Ziobry do siebie. Oczywiście rozumiem, że polityka w Polsce jest tematem, który w sumie od wielu lat standardowo wywołuje największe emocje i dyskusje nawet wśród członków rodziny na temat polityki mogą <laughs> bardzo szybko osiągnąć sto stopni w ciągu kilku sekund. I też jest całkowitą prawdą, jest niezaprzeczalnym faktem, że rząd P O P S L nigdy nie był, że to powiem bardzo delikatnie, wzorem cnót, jak chodzi o nieupartyjnianie, nieupolitycznianie i niewywieranie nacisków. Oczywiście poprzednia ekipa miała wiele afer na swoim sumieniu. Ale szczerze powiedziawszy, musimy walczyć z tym, no, za przeproszeniem, idiotyzmem, tą antylogiką, że jeżeli P O i P S L coś robiły, to PiS też może. Nie, nie, nie. Tak, tak to nie działa. Musimy oceniać ekipę, która obecnie jest, każdą ekipę, nie chodzi nawet o PiS, każda ekipa, która w danym, w danej chwili rządzi krajem, musi być oceniana według pewnych merytorycznych kryteriów. Nie możemy stosować porównania do poprzedniej ekipy. Poprzednia ekipa została władzy pozbawiona, nie może się specjalnie pozbierać ani, ani w sondażach tak samo. I jest ku temu powód. Platforma jest marką poniekąd wciąż toksyczną i są ku temu powody. Więc jeżeli teraz próbujemy stosować retorykę i rozumowanie, że możemy robić to samo co Platforma, to jest, jest to coś dla mnie totalnie niezrozumiałego. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że przez te wszystkie lata, kiedy PiS był w opozycji, już nie mówiąc o kampanii wyborczej, PiS zawsze obiecywał być lepszym od poprzednich ekip. PiS zawsze obiecywał, że będzie walczył z upartyjnianiem i budował silne instytucje państwowe. Jest wiele środowisk bardzo intelektualnych, konserwatywnych, które w PiSie właśnie pokładały na to nadzieję. A efekt jest taki, że właśnie na te środowisko intelektualne, konserwatywne PiS się bardzo mocno wypiął. Wypiął się na obywateli, na swoje obietnice wyborcze i stosuje najgorsze praktyki, odwołuje się do najgorszej kultury polskiego parlamentaryzmu, mianowicie upartyjniania i uwłaszczania wszystkiego. Proszę się nie dziwić, nie śmiać i nie wkurzać, że tysiące ludzi we wszystkich miastach w Polsce wychodzi na ulicę protestować, dlatego że no, mają prawo się bać. Jeżeli tak ważne z punktu widzenia funkcjonowania państwa i w ogóle polskiej polityki, takie ważne zmiany ustrojowe są wprowadzone na szybko, pod osłoną nocy, dosłownie, bez ostrzeżenia, bez konsultacji, trybem poselskim, ekspresowo. Wszystko się dzieje w jednym tygodniu, tak szybko, że opinia publiczna nie ma nawet czasu specjalnie połapać się. Ja przez ten ostatni tydzień próbowałem zrobić komentarz każdego dnia i nie dawałem rady, bo każdego dnia pojawiały się nowe rewelacje, nowe zmiany. Ta Wszystko działo się w takim tempie, że ludzie nie nadążali. No to oczywiście, że mają prawo się bać i to są emocje, które cholera jasna trzeba uszanować. To państwo ma się bać swoich obywateli, a może nawet niekoniecznie. Państwo ma szanować swoich obywateli, musi pamiętać, że którakolwiek partia jest przy władzy, ma swoje poglądy, ma swoich wyborców, ma swój elektorat oczywiście, ale rządzi całym krajem i wszystkich obywateli musi brać pod uwagę. Obywatele nie mogą się bać swojego państwa, a PiS niezależnie od intencji doprowadził do tego, że, i <laughs> trudno się dziwić, całkowicie przestraszył dużą część społeczeństwa. A nie tylko w sumie rozmontowywanie tych różnych bezpieczników instytucjonalnych, które mają chronić obywateli przed władzą, jak sądy, budzi niepokój, a nawet sposób, w jaki jest to robione. Do tego wszystkiego, co już powiedziałem, jest jeszcze jeden element, który szczerze powiedziawszy jest trochę żenujący. Mianowicie próba Ministerstwa Sprawiedliwości, w ogóle Sejmu, okłamania opinii publicznej. Oto grafika, która była zaprezentowana, którą potem internauci, jak i gazety rozmiotły w pył, wytykając liczne błędy. Przede wszystkim na przykład w większości tych krajów, jak we Francji, Danii, Hiszpanii, sędziowie są wybierani przez różne rady sędziowskie. W Holandii rzeczywiście sędziowie są powoływani dekretem króla na wniosek ministra sprawiedliwości, ale kandydaci są wskazywani przez Radę Sądownictwa. Zatem system, w którym minister czy prezydent mógłby tak wedle własnego widzimisię, bez jakby zaciągnięcia opinii, czy w ogóle bez wniosku odpowiednich rad sądowniczych wybierać sędziów, jest absolutnym ewenementem. I w największym skrócie, to co zaproponował PiS jest taką reformą sądownictwa, jak przywalenie pięciokilowym młotkiem byłoby naprawą telefonu. Jeżeli wciąż jesteście jednak nieprzekonani czy sceptyczni wobec mojej krytyki, to powiem tylko tyle, że co powinno wam dać do myślenia, to krytyka tych reform przez prawicowych intelektualistów. Konserwatywny Klub Jagielloński w ostatnim tygodniu wypuścił całą serię artykułów krytykujących te reformy. Tak samo Nowa Konfederacja i jej redaktor. Jerzy Kwaśniewski z Ordo Iuris w ogóle kwestionował, czy te reformy są konstytucyjne, a także całą tą taką, za przeproszeniem, propagandową historię sukcesu i geniuszu tej reformy skrytykował redaktor Warzecha z Do Rzeczy, który akurat pisał, że te reformy PiSu niczego nie naprawiają systemowo, a jedynie odwracają bieguny w wadliwym systemie. I uważał, że polskie sądownictwo i tak jest upolitycznione, teraz po prostu będzie upolitycznione przez nową ekipę, aczkolwiek sam zaznaczał rzeczywiście, że te mechanizmy umożliwiające upolitycznianie są o tyle niebezpieczne, że kolejna ekipa, która przyjdzie po PiSie, rzeczywiście może je wykorzystać w bardzo złym celu. Teraz ja niekoniecznie zgadzam się ze wszystkim, co pan redaktor Warzecha napisał, niemniej nawet akceptując jego tezę, trzeba no, przyznać, że tempo, rozmiar, zakres, a przede wszystkim jakby pewna bezczelność, szczerze powiedziawszy, y, upartyjnienia sądów jest jakby na polskie warunki dosyć spektakularna. No, to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak najbardziej podzielcie się ze mną swoim zdaniem w tej kwestii. Jeżeli uważacie, że gdzieś popełniłem błąd, byłem niesprawiedliwy, coś ominąłem albo, albo przeinaczyłem, proszę Was jak najbardziej dajcie mi znać, bo uwierzcie mi, nie próbuję nikogo okłamać i nie lubię być w błędzie, więc jeżeli macie jakieś informacje, które mogą zmienić moje zdanie albo wskazać błąd mojego rozumowania, to jak najbardziej no, no, byłbym wdzięczny za, za korektę. Także piszcie śmiało i przede wszystkim do zobaczenia.